Cześć, a dzisiaj zrobimy sobie test i recenzję orzechów włoskich Fine Life. To są orzechy włoskie, które często kupuję w sklepie spożywczym. No i wykorzystuję je zarówno właśnie jako w takiej formie, nazwijmy to przekąski, jak i również jako dodatek, czy to do ciast, czy to do różnych potraw. Czasami sobie takie orzechy włoskie dodam, na przykład na faszerowane jajka, no i do innych też dań, ciast, jak najbardziej takie orzechy włoskie się nadają. Jeżeli chodzi natomiast o zawartość, no to tutaj jak sami widzicie, ja większość opakowania już sobie zjadłem, też po to, żeby móc się lepiej wypowiedzieć na temat tego produktu. No i teraz jak to wygląda w środku? W środku mniej więcej, jak sami widzicie, prezentuje to się w taki sposób. No i pojedyncze orzechy dość dobrze, jak sami widzicie, tutaj wyglądają, bardzo fajnie to się wszystko prezentuje. To są orzechy, które nie są obrane, no bo w sklepach też czasami, jak zapewne wiecie, czasami znaleźć można właśnie orzechy włoskie, które są obrane. W tym przypadku takie orzechy nie są obrane. A zatem spróbujemy sobie teraz takich orzechów, tak, a zatem próbujemy. No i smaku pyszne, powiem Wam szczerze, bardzo dobre. Przede wszystkim to, co mnie osobiście przekonuje w kwestii tych orzechów, to że czasami bywa tak, że jeżeli jemy jakieś orzechy właśnie, które nie są obrane z tej, nazwijmy to, skórki, no to one bywają dość gorzkawe. Natomiast w tym przypadku te orzechy naprawdę fajnie, dobrze smakują, a zatem tutaj jak najbardziej jestem na tak, jeżeli chodzi o ten produkt. A jeżeli chodzi o inne kwestie, no to tutaj zwróćcie uwagę, mamy oczywiście wszystko opisane, jak to prezentuje się, jeżeli chodzi o, o składniki, jak i o wartość odżywczą. Jeżeli chodzi o składniki, orzechy włoskie łuskane, tutaj nie ma zbytnio jakiejś skomplikowanej sprawy. Dodatkowo produkt może zawierać czy to orzeszki ziemne, czy to inne orzechy, nasiona sezamu, gluten pszenny, mleko łącznie z laktozą oraz soję. A co do wartości odżywczych, no to tutaj, jak sami widzicie, mamy wartość energetyczną podaną w stu gramach, sześćset sześćdziesiąt sześć kilokalorii, tłuszcz sześćdziesiąt gramów, w tym kwasy tłuszczowe nasycone sześć przecinek sześć gramów, węglowodany dwanaście gramów, w tym cukry dziewięć przecinek dziewięć gramów, błonnik sześć i pół grama, białko szesnaście gramów i sól zero gramów. No i jeżeli chodzi o masę netto, no to jak sami widzicie, mamy tutaj sto trzydzieści gram, takie opakowanie ma. A zatem ode mnie jak najbardziej pozytywna ocena tego produktu, jak najbardziej polecam Wam orzechy włoskie Fine Life. Tyle ode mnie, jestem ciekaw Waszych spostrzeżeń na temat tych orzechów. Napiszcie w komentarzu, co Wy sądzicie na temat właśnie tych orzechów włoskich. A tymczasem do zobaczenia w kolejnych odcinkach.